Twoja baza filmowa.
W tym tygodniu wchodzi wspomniany wcześniej Bruno, który jest bardzo kontrowersyjnym filmem. Niedawno gościliśmy na ekranach inny, również, jeśli nawet nie bardziej kontrowersyjny film, mianowicie Antychryst von Triera. Jak postrzegasz w ogóle współczesną kontrowersję w kinie, właśnie takie kino kontrowersyjne? Jaki widz w sumie odbiera?
Z tego, co widzimy po sukcesie chociażby Borata, widz odbiera to bardzo, w sumie nawet zaskakująco pozytywnie. Co dla mnie jest szokiem, bo ogólnie im bardziej nas szokują zagraniami tanimi, dość praktycznie wulgarnymi, tym bardziej widzowi to się podoba, takie odnoszę wrażenie.
No ale kiedyś na przykład kinem kontrowersyjnym był na przykład wielce, no dotąd sławny Monty Python. Był naprawdę zaskakujący, podobne tematy zresztą też poruszał. Natomiast mi się wydaje, że Monty Python, no zważywszy, też jest owiany mitem, ale zrzeszał większą ilość ludzi niż właśnie Borat. Borat jest chyba zbyt wulgarny, jak mi się wydaje.
No dokładnie, bo patrz, Monty Python to był humor, tam był humor, który przemawiał do każdego praktycznie rzecz biorąc.
Na... Satyra. Czysta satyra.
Dokładnie. To potrafił rozbawić na przykład <clears throat> najbardziej zatwardziałego po prostu widza. A Borat, no czym ma nas rozbawiać? Humorem na poziomie przedszkola?
No, niektórym się ten humor podoba. No, w Stanach Zjednoczonych Borat zgarnął olbrzymie recenzje.
No, <laughs> nawet same pozytywne chyba te recenzje były, ale patrząc na to, co ten film prezentuje, czyli humor <laughs> poniżej jakiegokolwiek poziomu, to praktycznie nazywać ten film komedią z obrazy dla gatunku. No jak można w ogóle nazywać Borata komedią?
No, w sumie ciężko.
Hello, nice to meet you. I'm new in town. Well, I want to say hello. Hello, my name is Borat. I new in town.
Careful, he bites. Welcome to our country, okay?
My name is Borat.
Okay, good, good. Well, I'm not used to that, but that's fine.
Mówiąc o satyrze kina europejskiego, no to musimy na pewno powiedzieć o Antychryście von Triera. Jest to film bardzo mocno kontrowersyjny na wielu płaszczyznach. Jak dotąd mieliśmy filmów mówiących o chrześcijaństwie całą masę, no, chociażby Kod da Vinci, chociażby Siódma Pieczęć. Natomiast to, co stworzył von Trier, to jest wręcz no, groza na dużym ekranie. Jest bardzo perwersyjny, jest bardzo brutalny, ale nie jest też pozbawiony sensu. Scenariusz jednak się trzyma kupy. Mi się wydaje, że większość osób myślała, że to będzie coś jakby nowy Polański, czyli nowa odsłona Dziecka Rosemary w innym wydaniu. Natomiast wyszło kompletnie co innego. Jak
Von Trier w ogóle chyba mi się wydaje, on chciał po prostu zrobić coś na styl horroru po prostu, zwykłego horroru, który miał szokować ludzi swoimi odważnymi scenami, a nie miał wywołać jakichkolwiek kontrowersji. Po prostu wiesz, za 20-30 lat sceny z Antychrystem będą standardem, no mi się wydaje. Nie będą szokować tak mocno.
Tak, no, zważywszy, co my tam mamy, zauważmy, że film jest z jednej strony bardzo mocno erotyczny, żeby nie powiedzieć, że aż pornograficzny, No, przykład chociażby z pokazanej krwawej masturbacji, która jest naprawdę piekielnie szokująca, a z drugiej strony jako horror mi się wydaje, że on był bardziej horrorem psychologicznym, chociaż przyznaję, że ilość brutalności, ilość krwi w tym filmie potrafi porażać miejscami.
To patrząc na historię kina, to co 30 lat temu było mega kontrowersyjne, coś co było używane za twardą pornografię, dzisiaj jest lekkim erotyzmem.
No też racja. Przykładem chociażby takim punktem zwrotnym, który to spowodowały, były tak jakby dwa filmy. Pierwszym to Emmanuelle, który pokazał jakby delikatność erotyzmu, a drugim to 9,5 tygodnia, który pokazał właśnie jego odwrotność, czyli takie mocne wypaczenie erotyzmu nawet.
No dokładnie, ale było to pokazane ze smakiem przede wszystkim. Tutaj ciągle powtarzamy o smaku, którego w dzisiejszym kinie kontrowersji coraz bardziej brakuje.
Praktycznie go nie ma. Jeśli chodzi o Antychrysta, właśnie tego smaku kompletnie nie ma. Jeśli chodzi o Borata, według mnie tego smaku również nie było. Natomiast takie kino kontrowersyjne ze smakiem z nowych, to mi się wydaje, że to jest, mimo że mocno okrzyczane negatywnie, ale Kod Da Vinci, który jeśli chodzi o książkę, naprawdę jest świetnie napisana. Mimo że no, dla mnie osobiście to jest bardzo dobra książka sensacyjna i bajka, ale i tak, i tak film zrobiono słabo pod kątem ekranizacji. Ale jednak i tak był ze smakiem. Nie było to przesycone taką ilością sadyzmu, wulgaryzmów, jak to mamy w Antychryście, czy mamy to w Brunie. Tam to wręcz kipi tymi dwoma rzeczami. Właśnie ten seksualizm, ten wręcz pornografia w Antychryście, czy ten zbytni wulgaryzm, wręcz wulkan wulgaryzmu w Boracie Brunie. Von Trier za bardzo pozwolił jakby rozbuchać swoje wyobraźni. Może gdyby nie dotyczyło to tak religii, tylko że był to zwykły horror psychologiczny, znowu z jakimiś nastolatkami latającymi, który goni jakiś morderca, to może nawet byśmy mieli hit, ale tutaj dotykał bezpośrednio religii.
To mieliśmy hit. No, ale Von Trier jest trochę ambitniejszym reżyserem i bardziej chciał oryginalnie podejść do tematu, mi się wydaje.
No, tak jak Polański swego czasu.
Tylko patrząc na to mówisz, że przesadził, a patrząc na Borata czy Bruna, czy tam nie przesadzono?
No, według mnie tam przesadzono z ilością przede wszystkim kontrowersji na daną tematykę. Tam poruszają w jednym filmie kilka bardzo ważnych tematów. Rasizm, homoseksualizm i tak dalej.
To w takim bądź razie jaki jest sekret sukcesu tego filmu? Borat stał się sukcesem. Borat z niewiadomych mi przyczyn dostał nominację do Oscara za najlepszy scenariusz.
Również tego nie rozumiem, ale mi się wydaje, że co jest sukcesem? Sukcesem obecnie jest to, że widz jest mało wymagający i widz lubi takie rzeczy.
Where are you? You shouldn't have come here. Get out!
Ten film mają jeden plus, aktor, który stworzył realne, prawdziwe postaci, nic więcej, nie?
No rzeczywiście, jeśli chodzi o ten realizm, to jest naprawdę, się odbiera, jakby to miało się wrażenie, pamiętam szczerze, jak oglądałem pierwszy raz Borata, to miałem wrażenie, że to jest naprawdę nagrywane przez chwilę. Dopiero potem sobie tak uświadomiłem, że przecież moment, chwila, ten aktor zrobił specjalnie taką postać, scenariusz napisał sam. Natomiast rzeczywiście jest to wrażenie dokumentu. I zważywszy, że Hollywood obecnie lubi właśnie iść na łatwiznę, minimalizując możliwość scenariusza, to co właśnie mówiliśmy w poprzednich filmach, tworząc remake'i, prequele, sequele, tak samo właśnie idąc przy Boracie czy przy Bruno, również to nastawia, czyli jedzie na wulgaryzmy, na szok, na kontrowersje, spychając kompletnie na zerowy plan fabułę. Mniej więcej ja to tak odbieram. I to się ludziom podoba. Bo oni po prostu idą na, jakby to ująć bez obrazy dla nikogo, bezmózgi po prostu film, gdzie idę się tylko pośmiać z tych właśnie wulgaryzmów, z tej właśnie no, papki. I to się w Stanach podoba, to się tam sprzedaje.
Tylko mam wrażenie, że poprzez amerykanizację społeczeństwa europejskiego coraz bardziej nam też się to podoba.
Stąd takie wysokie recenzje. No niestety to jest akurat błąd, bo chociaż mi się wydaje, że jeszcze Europejczyk ma większy, bardziej wysublimowany gust. Jednak zauważmy, że jednak kino bardziej ambitne lepiej się sprzedaje w Europie niż w Stanach. Przykładem jest chociażby Terminator, który w Stanach się kompletnie nie przyjął, a w Europie jednak i w ogóle poza Stanami się przyjął bardzo dobrze.
No dokładnie, zrobił przecież ponad połowę swojej sumy teraz zebrał.
Dlatego, że nie... Dokładnie, bo europejski widz czy światowy widz oczekuje poza, na przykład jak tu mamy właśnie w kino akcji, tylko efektami, również ciekawej chociaż jednej postaci.
Powiedz, a czy w ogóle kino kontrowersyjne, kino satyry ma jakąś przyszłość? Bo osobiście patrzę na to, co się dzieje w ostatnich latach, to nie widzę przyszłości w tym kinie.
Znaczy, czy ma przyszłość? Mi się wydaje, że powinno wrócić do korzeni, czyli z powrotem do takich produkcji, jakie właśnie tworzył Monty Python, czy do takich pozycji chociażby jak nawet jak ten 9,5 tygodnia, które były zrobione po prostu ze smakiem. Szokowały, ale były zrobione ze smakiem. Jeśli wróci do tych korzeni, to ma przyszłość. Wtedy może się rozwinąć na coś nowego. Natomiast jeśli będzie dalej szło w taki poziom czysto wulgarny, czysto sztampowy wręcz, taki amerykański show, typowy talk show właśnie, który zresztą stamtąd się wziął, to nie ma większej przyszłości. W moim odniesieniu może to się, znaczy nawet na pewno, to się sprzeda w Stanach, ale poza Stanami będzie przynosiło straty. A chyba robi się film po to, żeby jednak zapoznać większą publikę niż tylko jeden kraj z nim. No właśnie dlatego myśmy powinni według mnie wrócić do jednak tych korzeni, czyli właśnie do starego, dobrego kina kontrowersyjnego, a przede wszystkim, co tak naprawdę mogliby zrobić w końcu, To tworzyć nowe filmy, w sensie więcej adaptacji książek i więcej własnych autorskich scenariuszy, a nie to, co mamy niestety plagę, a co będziemy mówić w następnym odcinku Stryszku Filmowego, czyli obecna twarz Hollywood. Remake'i, prequele, sequele, czyli tak naprawdę, no nie mówmy może otwarcie, niemalże kradzieże starych tytułów, bo nie tworzą nowych.
<clears throat> I na koniec pozostaje nam mieć nadzieję, że Hollywood jednak otrząśnie się z jakiegoś letargu i wróci do odpowiednich korzeni.
Zapraszamy za tydzień.